Witajcie, tu Marek. A dzisiaj ze mną jest Kosmiczny Żuk. Jest to tak zwany Skribot, taka jest jego prawdziwa nazwa. Jest to robot, który do niedawna był całkowicie produkowany na drukarce 3D od firmy Skriware, więc polecamy się sobie sprawdzić. Zaraz zrobimy sobie testy tego bardzo ciekawego żuka. Zobaczcie, jak on jest ciekawym designem. Zobaczymy sobie, jakie są jego zalety, jakie są jego wady. Sam robot jest zbudowany z różnych elementów. Nie wiem, czy to widać, ale robota możemy w prosty sposób rozmontować. Tu są specjalne śrubki. W tym momencie, jak już kupujecie Skribota, to Skribot jest fabryczny, czyli nie jest już produkowany praktycznie chyba żaden element na drukarce 3D. Wszystkie elementy są robione taśmowo, czyli na wtryskarkach tak zwanych. Jak wy kupujecie Skribota, to Skribot przychodzi do Was całkowicie rozmontowany. Ja mam wersję demonstracyjną, aczkolwiek on jest widać, że nówka sztuka, wszystko się w nim ładnie świeci. W wersji, którą wy kupicie, to wszystko będzie rozmontowane, więc pierwszym zadaniem na pewno będzie go zbudować, tak? Czyli dostaniecie też klucze i będziecie wszystkie sobie tutaj te nakrętki ładnie wkręcać i montować, tak? Żeby ten robot Wam się tu fajnie zbudował. Teraz przejdziemy do samego programowania Skribota. Więc pierwsze co, to musimy pobrać sobie apkę. Ona jest dostępna tylko na telefony. Więc to będzie wszystko widzieć, co jest na moim telefonie. Ja już sobie ją pobrałem. Czyli SkriApp, nauka programowania wizualnego. To pobieramy, klikamy sobie otwórz. No przejdźmy to przez tą przygodę, zobaczycie, co to w ogóle się znajduje. Tak, zobaczcie, mamy, że są zadania, jest samo programowanie robota. Można tworzyć nowe. Tu jest jakieś podpowiedzi. Tak, widzicie, że są jakieś areny. Bateria. Tu samo połączenie z robotem. Ok, no to klikamy rozpocznij przygodę. Ok, więc pierwsze co, to musimy pewnie połączyć się z robotem. Widzicie, że tutaj jesteśmy niepołączeni, więc klikamy rozpocznij parowanie. Tak, zezwól na włączenie lokalizacji, bo ponieważ robot wymaga. Parowanie zakończone. Idziemy w moje programy.
O, mamy już pierwszy program, który jest testem, ale wystarczy kliknąć tutaj ten plusik i wtedy program się doda. Klikamy test marek. Zobaczcie, tu już mamy dwa bloczki dodane, więc teraz co mogę zrobić? Mogę sprawdzić, czy robot jest sparowany. Jak widzicie, robot jest sparowany. Żeby go ponownie sparować, możemy kliknąć sobie rozłącz. Tak, widzicie, to jest smutne, że chcemy się z nim rozłączyć, no ale zrobimy test. Więc klikamy tutaj na ikonkę robota, klikamy rozpocznij parowanie. Widzicie, robot mówi, że trwa łączenie. Jak robot jest sparowany, klikamy zakończ, to on tutaj tą diodę jedną powinien mieć właśnie niebieską, tak? Czy on wtedy właśnie mówi, że jest sparowany poprawnie. To teraz trochę Wam pokażę programowania w naszym Skribocie. I jak widzicie, jest tu dużo fajnych opcji. Mamy naprawdę tutaj kilka fajnych różnych warunków, pętli i wszystkich innych takich rzeczy, które no jakby są używane w programowaniu. Więc najpierw możemy przetestować ruch. Więc klikamy na ruch. Jak widzicie, tu są różne bloczki. Więc teraz po prostu trzeba złapać jeden, przeciągnąć go w dół i jak widzicie, on się trochę zmienia, ale jak widzicie, mamy jeść do przodu. Możemy potem kliknąć jeszcze raz na ruch. Powinno być na przykład, możemy zrobić sobie jeść do tyłu. Może jeszcze jeden bloczek dodajmy sobie, obróć się w lewo. Ok, no i teraz widzicie. Pierwsze co możemy sobie, ile ma jechać czasu do przodu, więc ja chcę sekundę. Jeść do tyłu też chcę sekundę. Obrót w lewo chcę, żeby robił to mniej czasu. Albo dajmy, żeby było to więcej. Może nie 11. Zróbmy sobie 5 sekund, czyli będzie więcej. Ok, będziemy 5 sekund się obracać. Ok, ale ja chciałbym, żeby on tak szybko się nie kręcił, więc chciałbym, żeby po prostu było to mniej tych procent. Więc sobie usuńmy. To sobie też usuńmy. O, dajmy 20% mocy, żeby się obracał. No i co? Teraz klikamy tylko play i robot, jak widzicie, jedzie do przodu, do tyłu. I teraz przez 5 sekund powinien obracać. Płynnie, ładnie, wszystko śmiga. Ok, no to zobaczmy, co mamy dalej. Mamy warunki. Ok, czyli mamy czekaj, mamy przerwij program. Jeżeli coś, to zrób coś. Mamy operację, dodaj, odejmij, to jest typowa operacja na zmiennych. O, mamy czujnik, widzicie, możemy sobie zebrać do zmiennej jakiś czujnik. Mamy tutaj LEDa, więc możemy tutaj to potestować. I mamy jakby jeszcze ten, i jeszcze można zrobić swoje bloczki, ale żadnego jeszcze nie zrobiłem, więc tego nie mam. Ok, zobaczcie, jeszcze mam takie rzeczy jak czujniki. O, to podpowiada, żeby ten sobie zrobić, jaki czujnik jeszcze możemy tam sprawdzić. Zróbmy sobie jeszcze jakiś bardziej zaawansowany program, który będzie z warunkiem. Więc to bym sobie wszystko usunął. Musimy wszystko przeciągać.
Czyli przytrzymujemy i przyciągamy do kosza. Ok, to zróbmy sobie pierwszy warunek. Jeżeli. O, zobaczcie, już tutaj mam taki bardzo ciekawy. I teraz musimy sobie dodać, jaki jest warunek. A, najpierw musimy sobie wybrać, co tutaj ma być. I teraz możemy sobie dodać na przykład zmienną, ale zmienna jest nam jeszcze nie mamy, więc najpierw sobie musimy wziąć czujnik. Odczytaj dystans. Pierwsze co. Nasz czujnik D1, tak, wysyła do zmiennej A swoją odległość. Więc teraz ja chcę, żeby jeśli, czyli jeśli A, czyli to, co wysyła nam sygnał, więc klikamy na pierwszy warunek i tam wchodzimy na zmienne, wybieramy A, bo to jest nasza zmienna, którą wysyła nam czujnik. I teraz jeśli A, czyli odległość jaka jest od tego, będzie, właśnie, teraz musimy wybrać sobie, jaki jest warunek. Powiedzmy, że jak będzie mniejsza, czyli jak będę za blisko. Tak, tu jest prawie na pewno w centymetrach, jeśli dobrze pamiętam, więc dajmy sobie 20 centymetrów. Czyli jeśli coś będzie bliżej niż 20 centymetrów, to robot teraz może coś zrobić. Właśnie, i teraz co robot miałby zrobić, jeśli coś jest bliżej? Jeśli coś jest, ja myślę, że możemy zrobić LEDem. Ok, możemy zrobić włącz światło. Ok, a teraz jeśli coś jest dalej, to zróbmy tak, że możemy wyłącz światło. O, i to będzie dla nas taki fajny podgląd tego, co tu się będzie działo. No i co jest ważne, że jak teraz damy play, program wysłany i robot nic nie zrobił. Z tego względu, że program po prostu nie ma pętli, więc musimy sobie wejść w warunki. No ale jest to w pętli, tak? Więc ja teraz potrzebuję tego, żeby to była zapętl. Teraz musimy wciągnąć tutaj to i wciągnąć jeszcze to nasze jeśli. O właśnie. I teraz widzicie, to wszystko jest tak już bardziej konkretne. Dajmy sobie to zapęd nieskończoność, to też taki fajny trik. Klikamy OK. No i teraz dajemy start. O. I zobaczcie. Teraz jak jest coś bliżej, to zapali oko. Jak jest za daleko, to nie pali. Jak jest blisko? Ok, więc program wysłałem do robota, więc teraz zobaczcie. Jak robot nic nie widzi, to oko ma wyłączone, ale jak się zbliżę do Was, to on to oko zapali, może nie wykrywa aparatu. Zobaczmy, co tu tam Skribot mówi. Ok, potrzebuję więcej czasu.
O, gdzie? Jak ja go tu mam bliżej, może jestem za daleko z telefonu. O, gdzie? Może po prostu gdzieś ta zmienna się tam przycina. Ale jak widzicie, to sobie właśnie w taki fajny sposób działa, tak? Czyli jak się zbliża do tego, to się zapala. Nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze, ale może za ostro. Ale dobra. Więc programowanie mamy zakończone. Nasz test, powinno wszystko fajnie działać. Wejdźmy w arenę. Ok, przejdź do areny. I teraz zobaczcie, musimy obrócić ekran. I teraz tu nam wszystko działa. O właśnie, zobaczymy, co to będzie działać. Teraz jak mamy Skribota, to tutaj mogę testować. Widzicie, gąsienice terenowe jednak dają dużo. No to spróbujemy coś złapać, co? Tak klikamy otwórz, a złap. Otwieramy. Ja mu dam do tego śmiesznego klucza. Klikamy złap. Złapany i teraz podnosimy do góry. O, jak zobaczcie, jak się ładnie sobie podniósł, to możemy pojechać dalej. Puszczamy i przeniesiony nasz klocek, tak? Widzicie, możemy więcej takich elementów sobie wszystkie tak fajnie tutaj testować. Ok, więc jak widzicie, pilot bardzo fajnie działa, jest dużo fajnych opcji. Pewnie to będzie najczęściej wykorzystywany tryb. Możemy wejść w zadania i w zadaniach, jak widzicie, macie takie poszczególne fajne opcje. Możemy na przykład włączyć sobie poznaj układ napędowy. Tak? I tu, jak widzicie, są takie opisy, to jak to wszystko działa, jak ten robot się porusza. Tak? Czyli to są bardziej nie zadania, a bardziej takie informacyjne elementy. No chyba że jeszcze zobaczymy jakieś. Podłączenie elektroniki. O, możemy sobie zrobić, tak? Czyli zadanie, tak. OK. Tak, czyli to są takie bardziej infografiki o tym, jak tego robota połączyć, skonfigurować. Ok, kolejna bardzo fajna funkcja, która jest dostępna dla Skribota, to możecie go programować przez Arduino IDE. Po prostu musicie ściągnąć aplikację tak naprawdę na komputer do Arduino IDE. Ona tak się nazywa. Może Wam ją podlinkuję. I w tej aplikacji po prostu możecie za pomocą Arduino C, czyli tak naprawdę praktycznie C, możecie sobie programować tego robota. Ważne, żeby to robić, najpierw trzeba sobie ściągnąć biblioteki do tego, więc jak wejdziecie na stronę Skriware, ja też dam do tego linka, tam te biblioteki musicie sobie zainstalować i dzięki temu będziecie mogli sobie go programować właśnie w Arduino C, więc to takie dla bardziej zaawansowanych osób. To by było na tyle, jeśli chodzi o robota Skriware, czyli naszego Skribota kosmicznego żuka. W skrócie, Ma LEDy świecące oczy, ma sondy ultradźwiękowe, ma czujniki odbicia, czyli potrafi jeździć po linii. Ma dwa silniki, więc jest w pełni sterowalny. Ma tutaj dodatkowo jeszcze dwa silniki, które sterują tutaj fajnymi chwytakiem, który potrafi pewne elementy przenosić. Da się go rozkładać na części pierwsze, można z niego zbudować coś całkowicie innego, jeśli ktoś chce. Dodatkowo jest do niego dużo elementów w sklepie Skriware, można sobie spróbować je samemu wydrukować. Sklep jest darmowy za pewne elementy, więc śmiało możecie sobie tam dodrukować. Więc nawet jak wam się coś złamie, to możecie potem sobie na drukarce 3D to zrobić. Można też programować w Arduino, czyli dużo fajnych dodatkowych elementów można też tam podpiąć. Na samej płytce jeszcze są wolne porty, więc myślę, że jeszcze dodatkowo możecie sobie coś tutaj dołączyć. To było wszystko, jeśli chodzi o tego robota. Dziękuję wam bardzo i do kolejnego.